Nadszedł już czas. Miałam na ciebie ochotę cały dzień. O tak, to jest to. Co to za białe rzeczy? Mam ochotę w nie uderzyć. Ach! Dlaczego wyczuwam w buzi dziurę? Mój ząb! I co ja teraz zrobię? Myślicie, że ktoś zauważy? Potrzebuję dentysty. Teraz! Właśnie tej substancji szukałam. Hej! Te rzeczy wyglądają interesująco. Mogę wykorzystać również ten składnik. Oczywiście w połączeniu z mentosami. Słyszałam, że tworzą niezłe bąbelki. Sofia? To nie jest dobry pomysł. Wskakuj do środka, mały. Jeszcze tylko jedna. Pięknie. Hej, co to za hałas? O nie, uważaj! Moje karty! Ups, przepraszam. Mam na imię Mi. Nieźle trafiłaś. Mi! Zepsułaś mi wszystko! To coś zdecydowanie więcej niż bąbelki. Czy to pomaga? Musiałam coś zrobić. Mokrą chusteczkę? Ja posprzątam, nie martw się. Przyszło moje sushi. O tak, wygląda na świeżutkie. Smacznego. Jedzenie pałeczkami zawsze mnie stresuje. Okej, chwycę je mocno. Ej, uważaj z tym. Och, no dalej! Powiedziałam nie. Czy to jakieś żarty? Nie mam na to czasu. Widelec? Och, warto było poczekać. W porządku. Czas na tosty. Dwie kromki na śniadanie. Jesteś gotowa? Wow! Halo? Co tam? Mhm. Żartujesz? Uch, ale tu ciepło? Ale się spieczemy? Tak? A potem co się stało? Chyba wkrótce będziemy gotowe, prawda? Już prawie czas. Wyskakujemy! Już za moment! Och, moje tosty! Oddzwonię. Nie znoszę, kiedy to się dzieje. Za dużo rzeczy mnie rozprasza. Ten odcinek naprawdę robi się ciekawy. O, ale smakowity kąsek. O tak, pyszne.
Dostawa!
Nikogo się nie spodziewam.
To mój chłopak z kwiatami. A ja właśnie zjadłam cebulę. Czy są tu miętówki? Może być. Oby zamaskowało ten zapach. Trzeba dobrze przerzuć. Szalejcie, ostre zapachy! A to kto? W tej buzi nie ma miejsca dla nas obu. Założymy się? Jestem gotowa. Tylko na to cię stać? Bum! Co to ma być? Zaraz cię pokonam. Znikaj, odorze! Nie, błagam! Udało się. Zapanowała świeżość. Okej, o wiele lepiej. To spaghetti pachnie cudownie, ale brakuje w nim jednego ważnego składnika. Oczywiście sera. Hej, co tu się dzieje? Po co ci to? O, to łaskocze! Wystarczy odrobina. Chociaż z drugiej strony... Wygląda smacznie. Jeszcze troszkę. No dobra, jeszcze sporo. Okej, już wystarczy. Całego mnie zetrzesz. Okej, jest tak jak lubię. Tylko nie ponownie! Jestem gotowa na ucztę. Lubię ser. Cóż na to poradzę? Czy jest coś lepszego na upały? Pierwszy kęs smakuje najpyszniej. Wygląda to dobrze, ale przydałoby się więcej ochłody. Coś zimnego jak lód. Ech, to zbyt zimne dla moich zębów, ale bardzo chcę zjeść więcej. Ale kremowe. Trzeba tu więcej zimna. Chcę zobaczyć jej łzy. Zrozumiano? Och, nie wiem, czy to jest tego warte. Może jeśli tylko poliżę. Liza nie jest dla mięczaków. Teraz to rozumiem. Nie, nie warto. Co za strata. Och. Przecież dopiero zaczynałyśmy.
Czas na przekąskę. Mam ochotę na coś słodkiego. Ale pychota. To dla mnie? Jestem gotowa. Na początek tylko trochę. Super. Dasz mi tylko tyle? Przecież masz cały słoik. No dalej, dziewczyno. Jeszcze odrobinkę. O tak, jestem dziś naprawdę głodna. Nie przestawaj! Robi się ciekawie! Daj mi jeszcze więcej, śmiało! Żyje się tylko raz, prawda? Nie chcę, żeby było widać chleb. Gdybym mogła pokryć też skórkę. Czuję się jak czekoladowa dama! Cała pokryta cukrem. O tak! Kurczę, ale pyszne! Zastanawiacie się, co powiedziałoby wasze jedzenie, gdyby potrafiło mówić? Nie zapomnijcie podzielić się tym filmikiem ze znajomymi, ale uwaga, mogą przez niego zgłodnieć. Już obejrzane? Subskrybujcie nasz kanał, żeby nigdy nie przegapić dobrej zabawy.